Wszechstronny pojazd terenowy F C Salamander to prototypowy projekt autorstwa specjalistów firmy F C Auto System. Samochód ze specjalistyczną zabudową i konstrukcją unikatową w skali całej branży ma mieć swoje zastosowanie w różnorakich warunkach. Produkt w obliczu parametrów, którymi dysponuje i możliwości ich elastycznej konfiguracji staje się atrakcyjnym wyborem dla wszelakich służb mundurowych, jak i ratowniczych. Zastosowane w samochodzie rozwiązania techniczne sprawiają, że W P T F C Salamander może być także ciekawym wyborem dla klientów prywatnych, ceniących funkcjonalność zabudowy i właściwości jezdne w terenie. Inżynierowie F C Auto System dostosują prototyp niemal do każdej specyfiki potrzeb sygnalizowanych przez rynek.